Musimy przyznać, że bardzo, żeśmy marzyli o tych pięciu metrach, właśnie ostatnimi czasy, kiedy Michał już bił te rekordy Polski, do, doprowadził do cztery dziewięćdziesiąt, więc ta piątka naprawdę nam się już śniła. Wydawało nam się, że już nam to ucieknie, okazało się, że na ostatnich zawodach w sezonie udało się. No po prostu szczęście niesamowite. Michał chyba też mu jakiś kamień z serca spadł, bo sam widział, że naprawdę jest w stanie to zrobić i byłby taki może mały niedosyt, ale no wszystko się <laughs> skończyło po prostu przepięknie i mamy pięć metrów, bariera złamana, tak, psychologiczna nawet, będziemy skakać wyżej, tak. To znaczy z młodzikami to nawet nie ma takiego problemu, bo jest taki dosyć płaski trening, cały czas robimy te same ciężarki, te same rzeczy praktycznie, tak, tam tylko doszkalamy technikę, więc to nie jest tak, że budujemy jakiś szczyt formy na, na jakąś docelową imprezę, po prostu stabilnie cały rok i dlatego można wtedy sobie skoczyć rekord Polski nawet na ostatnich <laughs> zawodach, jak się okazuje. <laughs> Jeszcze wielu, nie, nawet żeśmy nie sięgnęli po bardzo dużo środków treningowych, tak jak sztanga, tak, dopiero za, zaczął robić takie ćwiczenia oswajające z gołą sztangą, skoczności jeszcze nie zrobiliśmy, dopiero się uczymy, ani poziomej, ani pionowej hopy to dopiero żeśmy zaczęli się uczyć. Wszystko jest przed Michałem, tak, bazujemy na, na zupełnie naturalnym treningu, sporo gimnastyki, akrobatyki i podstawowa lekkoatletyka, tak. To jest w ogóle, ja mam stan emocjonalny nie do opisania, tak, w tym <laughs> momencie, bo wszystko się spełnia, tak. No nie dosyć, że zawodnik, do, te, do tego jeszcze mój własny syn, no to, to po prostu jest coś wspaniałego. Tak? No, ja mam trzech synów w ogóle, wszystkich wysłałem najpierw od pierwszej klasy podstawowej, wszyscy trenowali gimnastykę sportową, wszyscy trzej. Michał został przy lekkoatletyce, z, najmłodszy dalej trenuje gimnastykę, średni przerzucił się na pływanie. Ja uważam, że to są słowa mojego świętej pamięci trenera Nitkowskiego, że gimnastyka to jest podstawa sportu, tak? Lekka może być królową, ale gimnastyka jest podstawą każdego sportu. Ja się tego trzymałem, no i tak naprawdę ja Michałowi nie robiłem żadnego wyjątku, nie przyjąłem go wcześniej do grupy niż wszystkie inne dzieci. Rok przed młodzikiem dosłownie, jako dziecko starsze ostatni rok, zaczął mnie trenować dwa, trzy razy w tygodniu. I z tego też skoczył rekord Polski, taki nieoficjalny dla dzieci starszych, tak? Ryśka Kolasy, pięć, cztery metry z tego skoczył. Sam się dziwiłem, bo bo naprawdę to y, był taki prognostyk, że no, jeżeli naprawdę zaczniemy już normalnie trenować, to naprawdę mogą być fajne rzeczy. Na razie nam to wszystko wychodzi. Nie mamy się na razie o co tak jakby kłócić, <laughs> tak? Bo wszystko nam wychodzi, więc jest wszystko dobrze. E, wiadomo, z czasem to będzie pewnie coraz trudniejsze, tak? Ale no, jak na razie jest, jest cudownie, tak? E, pracujemy, współpracujemy, wszystko idzie tak, jak, jak trzeba, tak? Właściwie to ja robię tak, że jak on coś skoczy, to ja dopiero zerkam. <laughs> I też nie wybiegam za bardzo w przyszłość. Nie wiem też dokładnie, jak co tam będzie dalej, jak będzie Michał skakał i jakie oni tam mają do końca też te wyniki. Znaczy, no można się tak... Tylko ja To tak ciężko jest porównać, bo to jest wszystko robione, na, każdy zawodnik inaczej trenuje, tak? Ja wiem, na jakim etapie treningowym jest Michał, ja wiem, jak powiedzmy trochę wiem, jak trenuje Matiew, no to są nieporównywalne rzeczy. Od Duplantisa, Duplantisa treningu to nie za bardzo mam jakieś wyobrażenie, bo tam nie ma jakichś danych specjalnych, ale wiem, że był bardzo późno dojrzewający, więc też na pewno wyrobił te wyniki z młodego zawodnika naprawdę na, no nie mógł robić na mocnym treningu, tak? Dopiero później tam dorósł i z tego poszły ogromne wyniki już, już za juniora, tak? Bo rekord świata doprowadził przecież do niebotycznej wysokości. Eee, nie no, trzeba patrzeć, tak? Trzeba podglądać, trzeba wiedzieć, co, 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 co słychać w świecie, tak? No wiem, teraz Michał, żeśmy przeglądali ostatnio po tych czterech dziewięćdziesięciu, jak to wygląda jego wynik na tle światowym, tak? No okazuje się, że ma pierwszy wynik na świecie, tak? W swojej kategorii. Dopiero po cztery dziewięćdziesiąt zobaczyłem, tak? Teraz skoczył pięć metrów, więc nawet, nawet z, z dużą przewagą, bo tam chyba następny jakiś Szwed ma cztery siedemdziesiąt osiem w jego wieku.